Chłopów, bo ty ich spotniesz już tu. Jak będą skracać i jedziesz na Kalinie. Medami jedziemy tu na przestrzał, chiefami ciśniemy to po prostu. Kalinie chiefami.
Jedziesz tutaj CS-em? Ja na mida?
Ja na mida pojadę.
Dobra.
Będę widział, miał bliżej do bitwy w sensie. Dobra, Jest git, jest git.
Jadą.
Dobra, to pewnik.
Przyszlijcie chyba, nie?
Wystrzelcie ich mimo, nie?
Dobra, mam lagi z pingu.
Jedźcie tymi medami już, jedźcie tymi medami już.
7 jedzie do mnie.
Tutaj cztery czołgi.
Tak. Jedźcie tymi medami. Kurwa, mówiłem na koło, żeby z mida nie rozjebało wariaty.
To kto jedzie na prawo? Hype.
Pikujcie to z góry na nich, nie?
Oni wjeżdżają!
Oni wjeżdżają!
To wjeżdżają w to!
Króćmy, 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 króćmy medami, króćmy.
Tymi na plecy, na plecy, na plecy.
Tak.
Dobra, ja zatrzymam, zatrzymam,
Dawajcie, bo chief nam rozleje. Go!
Ja chyba też tu dojadę.
No dojedź, dojedź, dojedź.
Dobra, musicie chiefami dać agro, bo my
My medami wjeżdżamy, medami wjeżdżamy, medami wjeżdżamy już.
Jedźcie, jedźcie. Dojedźcie tam do hype'a, kurwa.
Dajcie,
Spoko, spoko, 600, 600, dajcie chiefami.
1000, 1000,
1000, 1000, 1000, 1000.
1000, 1000.
Tymi chiefami musicie
600, 600, 600, 660, 640, 640.
A czemu ci...
Mówiłem, że to jest pedalski przestrzał, gdybyście byli od razu, to może było lepiej, no ale chuj.
600, 600.
Nieważne.
Nie, mi się wydaje, że za dużo tutaj czołgów mieliśmy.
No,
No, za dużo się zatrzymało w tym miejscu. To jeden miał z
No mówiłem, żeby jeden został.
Ja pierdolę.
To jest test, serio, jak tak się zagra.
<laughs> Ale że ja pierwszym strzałem już płonąłem, nie? Jak pochodnia.
Zagrali to samo, co na kampanii grali.
Doesn't matter. Dobrze, że tak zagrali. Mówiłem, że zagrają Kalinie. Jakbyśmy lepiej zagrali, to da się to wygrać, serio. Tylko że oni znowu nie mieli za dużo czołgów nawet na bazie, kurwa, żeby...
No i wszystko to mieli.
Jednego chieftaina mieli na bazie i C7.
No. Ale musimy wjechać na zadymę, nie? Tu tylko jeden czołg zostaje, reszta od góry i zabijamy dziurę wszystkim.
Powinniśmy grać agro na nich po prostu i zabijać ich na hula, my byliśmy za daleko. Wy byliście po prostu za daleko tymi chiefami i nie mieliście nawet jak strzelać
No tak.
No. Ta dziura zabiła nam górę i zabiła was.
Przez to przegraliśmy. Bo chłopy się obrócili na nas, a nawet wybicia na nich nie mieliście.
Ewentualnie zamiast bić te w dół na górze, to moglibyśmy nawet na tych, co na hulu stali. Na tych górkach. Po prawej stronie.
Ale to ciężko jest tam dojechać tymi czterema, żeby na dojeździe. Oni już byli mega szybko, nie?
No ja tam nawet nie dojechałem tym jednym.
Skracali.
No,
Skracali.
Mnie rozjebało.
No aha, no tak, no bo nie pojechali naokoło.
Chcę tutaj dojechać aż czy nie?
Tak. Jedź na osiem.
Ja tutaj z wampirem
Ile chcesz czasów na prawo?
Ja zostaję na bazie czafem.
5 albo 6? Nie pamiętam ile taktyku, bo już.
Trzy na górę i dwa tutaj.
Pięć albo sześć.
Dwa tu, trzy na górę były na taktiku.
Ja tutaj pojadę jak coś tutaj do środka, wy tymi pierwszymi chiefami jedźcie w pierwsze tempo już.
Sorry, tam chyba we dwóch musimy zagrać, co nie?
Tak, we dwójkę. Królik, gdzie ty jedziesz?
No do lewo mówiłem, że
No dobrze, ale to ostatnie chiefy, musicie jak najszybciej tu dojechać.
Znowu chyba splituję.
To dobrze.
Linia K to jest.
Dla nas.
Pamiętajcie, żeby ten dół później zająć, no nie?
Ja
Do środku coś jest, do środku coś jest.
Nie, ze środka
Nie, on tutaj piknął po prostu na jakoś, wiesz.
Ty, my to mamy dół tu mamy.
Tak, tutaj bliżej zatrzymujemy się.
No nie wierzę w to, że-
Nie no, mi 300.
No.
Ale by piknął, ja pierdolę.
Czy my tu nie mamy z jednego czołgu za mało? Bo mamy jeden za mało. Dobra,
Tu siedzimy, Piotruś.
Graj wyżej, ja sobie tu niżej poczekam.
Nie, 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 my tu z zostać.
On może podjechać do tej eboli i farmić górę, będą pikowali, a później ucieknąć,
Myślę, że bez
Ale on mogą zaraz to puszować.
Ten Hanys wraca?
No to w dwójkę się to obronią.
Ja, oni zatrzymali się.
On tu będzie, pojedzie.
Zatrzymali się.
Oni to bronią, więc my musimy do końca to zajmować, musimy mieć wizję jakąkolwiek, nie?
Tak, dawajcie. Lecimy tymi chiefami.
Spotem
Oni już pewnie zrotowali, więc zaraz to
Chieftain. No on tutaj będzie stał.
Gdzie on jest?
Nie wiem, czy nie powinniśmy retake'ować linii K teraz, żeby jakoś presję wywierać na tej stronie.
Spota.
Bo to możemy podjechać za free.
Chieftain jest
Przejeżdża ten chief.
To IMO? Możemy to zrotować bez spota, dawajcie.
Chodź, chodź. Chodź, no tak, chodź tym chiefem też do nas i weźmy to wszystko i zapijmy im linię K. Bo oni na pewno coś cofnęli na bazę.
Ale to te chiefy też musimy zabrać. Bo to bez sensu, żeby one tu były
No tak,
Tak, nie
bez
Już tu podjeżdża.
Jeszcze jeden.
To nie mają.
Tylko nasz Co? On będzie jechał?
Ciężko będzie to bo
To zostawmy tutaj CS-a, zostawmy tutaj jednego chieftaina na bazie, tu zostawmy.
Mogę mu dać.
Tylko że ten może się puścić i nas zobaczyć. Jak nie zostawi
No CS, jeb, to tutaj jest.
Ja
A, dobra.
A, jakiś gość wysoko stoi tutaj gdzieś, nie?
Tym czasem też chcesz, żebym ci zrotował, czy coś?
Którym tym?
No.
Możesz w sumie zostać. Weź tego pilnuj, żeby nas nie spotował.
Nie spotnął tego chyba, nie?
Nie.
Ja go spróbuję wypchnąć.
Jadą.
No nie jadą.
A, jadą, będą się wlewać.
To dobrze, trafimy w timing.
Jadą.
To możemy do mida też krócić już.
Ej, tego, pierwszego.
Ej, Piotrek, jakby się
Tego 700, 700.
Ej, weźmy może tego CS-a.
Macie
Znaczy,
To i tak ten Black nie no.
Tam coś jest, czy nie? Weźmy tego CS-a może i
Jest.
Oj, dobra.
Jest tam coś.
Ebres nam idzie.
Ej, weźmy- Nie,
Teraz musicie im
Chief z Ebrem nam idzie.
nie,
No, zabrakło mi sekundy.
Musimy mida zacząć grać.
Ja pierdolę.
Musimy tą stronę za jakoś zająć.
No a teraz kurwa muszę stąd zjechać, bo będą mnie wyciągać.
Faker, jedź tam do tej dziury, no.
No.
Tyle. Znaczy faker, full.
Bo to jest na midzie.
Dół jadą.
Silnik mam rozjebany.
Repuszować tę kalinię? Chyba nie damy rady tego zrobić.
Rozpierdoli nas.
No, musimy cofnąć tu, czemu tu nie ma czołgu
Rozleję.
Hanes teraz?
żadnego? To jest oni będą to odejmować.
No mnie zabiją po prostu.
Kurde,
Czemu nikt nie został?
Czemu tu wszystkim pojechaliśmy? Mówiłem, że musimy mida odbijać, tą stronę zajmować.
Nie wiem, dlaczego to mówił, żeby jeden czołg.
Bez sensu jedziemy jak z krety.
Już nie mogłem tu stać, bo ten gość mnie kontrolował.
To jest, mamy za mało czołgów. Można tu zetować jeszcze?
Nie gubimy się.
Jadę, jadę. To dojechać ci tutaj?
No jedyna szansa to musimy przejechać, po prostu zająć sobie tutaj na hula i to chłopa zacząć zabijać.
No, ten Chief stąd rotował, więc myśmy moglibyśmy to zrobić chyba.
Znaczy, nie damy rady, oni tego już nie puszują, bez sensu podjechaliśmy.
Wampir, ty będziesz kontrolował tego Kalio? Dobra.
Nie, nie, raczej nie.
On nie będzie
Mówiłem, żebyście pojechali ze mną do mida. Tam jest coś hype z tyłu, czy nie?
David, podjechać ci tutaj tym chieftainem?
Raczej nie ma. Ten chłop rotował.
Podejść. Może ktoś jeszcze tutaj cofnąć?
CS-a mają tyle.
Może chyba stąd.
No, ja mogę przejechać.
To cofajcie dwa, nawet trzy cofnijcie. Zostawcie tu jednego, dojedźcie tymi dwoma i spróbujmy to sobie zajmować. Ja mam spota, tu jest Ebd.
Ten chief bez spota, no to na bazie pewnie stoi.
Dobra, oni zetują i nam to zetykują. Zetujmy wszystkim i zajmijmy sobie górę z powrotem, bo oni zaraz będą odbijać, nie ja.
Tylko że my atakujemy, nie?
W sumie też racja. Dobra, to my musimy to robić. Za dużo zetowaliśmy.
Timing chujowy.
No, ale to nawet mogliśmy się zatrzymać i musieliśmy tam jechać. Ja pojechałem tutaj, to straciłem na tym trochę, ale Mieliśmy to takeować.
Jechać jakimś chiefem tam? Nie, to useless jest chyba, nie? Już teraz.
Nie, nie, to jedźcie wszystkimi tymi tu. Musimy to, zostawimy sobie tutaj dwóch. Tutaj jeden na pewno musi zostać. Nawet nie, czy dwóch tu nie opłaca się zostawić.
Ja zostanę.
Po dwóch czy jeden?
Dobra, jeden niech zostanie. Niech ten ostatni zostanie, jedźcie tymi. Zostawimy sobie tutaj dwóch, żeby strzelali w to w razie czego i całą resztą musimy pocisnąć w to. Spota znowu dostałem. Ten nawet tu pikuje.
Eber mógł no.
Na midzie piknął.
Nie świećcie co taxi hype.
Nie, świecę się.
Ja i tak cały czas.
Ja byłem na spocie, nie? Jak tu ratowałem. Potem piknął i mi dał.
To oni lecą.
Oni nam z bazy dadzą pestki. Mieliśmy tędy jechać, ale nie ma czasu. Czekaj, piknę tu i zobaczę, czy coś mnie strzeli z bazy. W sensie, czy dostanę. Jest chief. KD jest. Wiecie. On patrzy, on patrzy, on patrzy. Jeszcze jeden chief strzelił do mnie stąd. Z bazy mi dał tak.
Dobra, ja zjeżdżam tym CS-em. Spróbuję go odciągnąć.
Naprawdę go
A możemy to wypchnąć sobie.
No musisz tym CS-em chyba tu zagrać na tego.
No, spróbuję.
Żebyśmy nie zabrali za dużo na przejeździe.
On tam stoi, myślisz tym ebrem?
Raczej uciekł.
To ja sobie przyjeżdżam do lewej.
Ta, uciekł.
I go piknę tego chiefa. Spot.
No i się obracał ten chieftain.
Na bazie jest.
Z bazy.
Się, no. On ucieka.
Ucieka! Dobra, to zajebiście.
Nie masz hype?
Wszystko jest na midzie.
Wszystko jest na midzie?
Ta, 4, 5, 4 czołgi.
Spota znowu dostałem.
O, kurwa.
Przejedziemy tu chyba bez spota. Miałeś wampir spota?
Nie.
No mnie teraz pikuje. Zabiję.
Musimy chyba tak pojechać, dawajcie. Póki Susiu się żyje. Nie, dobra, spota mam.
No już jesteśmy zamknięci jak kurwa.
A, to już jest.
Dobra, jedźmy, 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 chyba blind był. Ale to ja zostanę spota i pójdę do garażu.
Chyba... Nie, nie.
No ja do garażu idę. To jaka mam Ebert mi dał.
I wszystko spadnie.
EB, KD, EB jest z nami, idzie tu.
No, czyli jest.
Jaka teraz mapa?
Ensk. I cały timing to zrobiliśmy, ale nie musieliśmy tu jechać wszystkim. Mogliśmy próbować odbijać, cofnąć się tu i odbić tą stronę szybko, zanim oni się cofnęli.
Dobra, chodźcie, wyjebać się i
Gdyby nas po timingu nie pusznęli, nie podesłali gości tutaj, to my repuszujemy linka za free, no ale.
Ale oni wyjechali w tego chłopa, zabili, za tych dwóch chłopów zabili i cofnęli się.
No, jeszcze zostawili tego gościa w chiefie i on... Nie mogłem stać safe od tego i tego jednocześnie, nie? Mogłem się albo ustawić na tego gościa, ale by mi tak rozjebało, albo zjechać w dół. No i tak mi rozjebało. Jakby nie ten team, ten mógł tam grać na górze i bym żył im. Ten mi by sobie zginął.
15-0.
Nie.
S.
Więc będziemy defić Ensk.
Czy się utopisz, czy nie? O, jeszcze zginiesz.
Oni zajdają coś szybko. Myślę, że mogą puszcząć zielone wszystkie. Na nisku.
Oni grają standardy. No, dwa razy linia K full i teraz podejrzewam, że też pojadą full na zielone.
Też możemy pojechać wolno zielone.
Dobra, wygrywamy AS-ki.
Weź sobie ten peron, to te tedeki nie żyją.
Ta. Dawajcie ebole tutaj, ebole w to okno, ebole tu. 268, wy też sobie ten pedon. Razem z Chieftainem. Tylko uważajcie, bo jak będą jechać zielone, to oczywiście, że nie gadacie tego, tylko gadacie tu, nie? I też ta Chieftainów gadacie to. Jeden, chociaż nie jeden spotnie dzik ten to. Jeden spotnie, ale Chief jeden spotnie. To niech ten Chief spotuje.
No jeden na spota, no. Chyba nie jadą? Nie, nie jadą.
Nie jadą.
Obawiam się, że mnie rozjebie na
Jadą.
Kurwa, jebany ping, kurwa.
No,
To są tylko te.
Kurwa, ej, prosto jeździ.
na otrzymanie.
Gaspanczo. Ej,
co zrobiliście?
Spara wyjebało?
Chyba go wywaliło. A nie, może żyje.
Dobra, i weźcie, nie jadą tego? Nie jadą.
Nie, nie jadą.
Zostawcie tu trzy i stańcie tu wszystkim. Stańcie tu wszystkim. Zostawcie tu trzech, niech się świecą, zostawcie też te tutaj na torach. I niszcie wszystkie murki.
Możemy zdobywać
Wszystkie murki niszcie. Macie tu wszystkim się wcelować w ten przejazd. Mają zginąć.
Rozpierdalajcie już te murki. Oni już będą przejeżdżać, bo jadą agresję.
Niszcie te murki, niszcie te murki i zabijemy ich, jak będą przejeżdżać. Tylko podjeżdża. Dobra, to dajcie na to, dajcie na te teteki.
Tak, weź się Gaspanczo tak.
Musimy ten przejazd dobrze spłacić, musimy tam przestrzelić mocno.
Jak ci się tak o, tak stanę.
Ale nie tradujcie się tak.
Oni już tu chyba są.
Ja się nie ruszam jak coś.
Wtignąłem się. Stójcie tymi tu wcelowani w ten przejazd, bądźcie gotowi, żeby strzelać w to.
No nie hajakami tu strzelają, uważaj, żeby cię nie spermowali.
Mhm. Znaczy my powinniśmy wywierać presję tymi chieftainami stąd, na te TDki, bo one są za darmo. Dajcie jeszcze i zabijmy te TDki z HPK-ami, żebyśmy mogli się tradować z nimi.
No powinniśmy, ale Podjedzie.
Jadę.
Piotr jest minus peskę, ja jestem minus peskę, ja bez wieży to nic nie zrobię.
Chodź sobie Gaspanczo
Tutaj sobie dojeżdżacie i napierdalacie te deki za free. Wiadomo, mogą
No oni już walą
Tak, tylko... A, w sumie jebać.
A tutaj nie można pod tymi torami Tadonu bić? Tej trójki? To podjedź
Nie, mogę tam przejechać, spróbować grać.
To podjedź tu ktoś i go bij pod torami.
Ja przejazd, ej.
Że te trójki patrzą w nas.
Co?
Ale tutaj niech podjedzie ktoś.
Ej,
Ej, strzeliła do mnie ta trójka, ten Aleksander z KD.
Jedź Piotr, czemu ty uciekasz? Powinniśmy dwójkę tu pikować, jak oni strzelą.
To ja będę strzelał.
O stąd właśnie, gdzie jest Storax? Powinniście
Aleksander jest za free.
Cofnij jeszcze jednym dół.
Te deteki są za free, uwierzcie mi.
A, ten gość jest do wybania.
Cofnij jeszcze jeden na dół.
VZ już tam.
Oni tego już nie zapuszują, cofnij jeszcze
Obrócił się.
A ja już tyłem jest,
Oni zaraz to puszczą.
Tak, zaraz to puszczą, wcelujcie się tam Gaspanczo. Róbcie
tak. Zajebcie go, strzelił KD.
Dlaczego ty mnie bloczysz?
Na nas jest ta trójka, już Gaspar.
Nie bujaj się tego.
KD jest, KD był, KD był.
Jeszcze chuj, zabiję go i tak, już nie pikujcie.
Aha,
Masz go bokiem teraz
Bokiem macie, dupą go macie, piknijcie po prostu.
Zielone jadą, uważajcie. Dojedźcie jeszcze jeden na zielone może, żeby to trójkę
Na traku jest.
Nie, oni tam...
Uważaj, bo on ci teraz będzie...
Popraw mu, to ja go skończę. 2 sekundy i kończę
Mają dwa
Dałem Haneza.
tę trójkę.
No to, oni nie pojadą tego miasta.
Nice.
Nice KD.
Nice.
Dobra,
I możemy peton zaraz zamykać.
ej, KD? Dobra.
Zaraz peton możemy odbijać. Możesz peton już ktoś odbijać.
Odwróćcie się na te czołgi, bo tu zaraz będą jechać chyba.
Nic nie będzie jechać, zobacz, to jest wyspotowane.
Jeszcze jest.
Dwa chiefy, jeden chief nie jest wyspotowany.
Jeden bez spotu.
Możesz podjechać jednym chiefem.
Dasz mu to?
Ja nie jestem rozjebany totalnie.
Nice, nice, nice.
Pixel, nie powinieneś odpuszczać tego.
Możemy jednego chiefa ratować?
KD.
Tak, jadę.
Jeden chief nie przyjedzie w to miejsce i tego chłopa nie kupuje.
Uważaj na tego chiefa, bo za bardzo pikujesz, to
Niech tam przyjedzie.
Trójka tam jest piknięta,
ci da pestkę, nie?
Widzę, widzę, widzę.
My mamy trzy ebole, to jest strasznie silnie. A zresztą oni tego nie pojadą.
My bronimy, nie? Możemy stać, wyjebane, to nie traćcie HP.
Tak, możemy, nie traćmy HP.
Spoko
A, nie traćcie
Królik nie pikuj, bo trójka jest.
Przewagi, oni
Tutaj się nam, żeby tylko ci nam nie dojechali, tyle.
Ja nie chcę pikować, czekam, aż będzie KD, Bo przestrzał na jedynkę albo coś, a teraz nic nie robię.
Tam jak sobie zniszczycie ten wagon, to możecie tu spotować cały czas.
Andrew.
Tym chiefem, nie wiem kto to stoi, to powinien grać w torach, żeby dawać peski na przejazd albo tu.
Pikuję.
Też żebyś był w torach, jak oni będą puszować zielone, to żebyś dawał peski.
Oni będą City puszować
Teraz mogą, bo już są zniknięte.
Zielone.
Chyba nie będziemy ryzykować, nie?
Nie wiem, wcelujcie się tymi chiefami, kurwa.
Kapa.
No ja celuję, ja mam bicie na to.
Ale nie, na tory nie masz.
Uważaj, bo on mi wcześniej w gardle miał centralnie.
No, musiał to mieć
Żebyś miał jednocześnie i na to, i na tory, jak będą jechali.
No dobra.
Próbujesz czy ja? Spotałem.
Nie, na razie nie próbuj.
Nie chcesz czafa po tej stronie jednego?
No właśnie, jeden chyba może ten peton też to i tą ulicę kresować.
No to muszę się rozpędzić, bo trójka jest celowana.
Możesz przejechać, kresować tego?
Ja bez spota to zrobię.
Tak, jest celowany, to nie.
Nie zrobi
Spota?
Nie, ja
Na permie jesteś. Ty jesteś na permie.
Zielony Koshi?
Od tej trójki.
Ja tak przyjadę, że on mnie spotnie.
Kurwa, to jest żart.
No.
Tylko że nie musisz w ogóle dawać mu szansy.
Wyjebał.
Nie traćmy HP.
Dobra.
Traćmy. Już nie przejeżdżaj może Gaspanczo, to nie wiem, czy jest sens.
Ale za darmo jest w stanie chyba przejechać.
Stójmy, nie pikujmy bezsensownie.
Oni muszą coś zrobić, nie my.
Mamy lepsze pozycje, fuj.
Mamy trójkę tutaj, mają to poza grą, to poza grą, my powinniśmy jak na moje cofnąć tego Chieftaina tu na
Ej, ten chief,
Ja
przestrzał dalej.
Nie bujaj się tak Gaspanczo, bo
Tak,
bo nie
kurwa silnik dostaniesz.
KD jest, KD jest.
Dobrze, że sobie zamknęliśmy.
On będzie pikował na nas cały czas. Cofaj, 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 cofaj.
No, nie możemy tej czwórki teraz pilnować. I powinien się
Pilnuję.
Imo nie wiem, czy tutaj jeden czołg u góry nie starczy, czy nie lepiej cofnąć jednego jeszcze.
No,
Tak,
I tego też nie wiem, czy jakiegoś stąd nie lepiej cofnąć, bo i tak tam nic nie robicie. Coś najlepiej, co ma mało HP, żeby tu na przeszło po prostu pojechało tu. Dawajcie. Bo nieważne, czy mało HP, i tak zrobi pestkę, więc cofnij tym, co ma tu mało HP tutaj, na przeszło tego, bo oni będą musieli to pusznąć, jak na moje. Nie puszczą zielonego, bo mamy patony.
Ale
Jadą, jadą.
Jadą.
Timing.
No tak, to przyjdź to.
Przestrzelcie to, przestrzelcie to, przestrzelcie to. Nice.
Nice, nice, next.
Następny.
Moglibyśmy teraz nawet zrepuszować chyba, nie?
Nice.
VZ jest.
Czy nie?
Chyba możecie to teraz już preszować.
KD.
A my to możemy rozrywać cały czas.
Ten chief KD.
Tak,
Ej, zabijecie jakoś, jak jest tam?
Ej, możemy chyba zrobić ich.
My ich tu nie zrobimy?
Nie zrobimy, mamy za mało HP.
Ej, ten budynek zniszcie i dobijecie Majo.
A nie możemy tu dorotować
Zeta minus jeden.
Zniszczcie budynek, no i mają
jeszcze jednego?
Zeta chyba KD.
Nie puszczą nam tego, nie puszczą nam tego, nie mają czym.
Pojechać tu?
No nie, no zielony jest git, tylko...
Ale miasto też nam nie puszczą.
Ja bym-
Zapuszczujemy może?
Patrzcie, mają jednego chłopa tu, jednego tutaj. Weźcie z dwa, trzy chieftainy i to zabijmy po
No.
To możecie, może
Albo tak też można.
Oni teraz się zamknęli, zamknęli się tutaj na bazie.
Ale tu mamy Musicie stąd to dotować.
To jest trójka, która może ci
Jedź Gaspacho, masz HP.
Gdzie?
wjebnąć.
No na zielone, weźcie w trzy chieftainy i
Dlatego
VZ,
zabijcie tego chłopa.
Ej, zasłaniasz mi faket.
No, nie mogę.
Jest jeden gość na krosie, możecie podjechać pod te budynki, nawet zabić tego chłopa i zabić tego na zerówce.
Kalium na mnie patrz.
Nie, nie rozjeżdżajcie się wszyscy, bo wy wszyscy pojechaliście, kurwa.
Tak, bo oni to tam będą puszować na bazę.
Tak, tak.
Wracajcie tymi, wracajcie tymi czołgami, tymi,
Oni to będą puszować, ej, jadą Wracajcie,
Gaspacho. Turys.
dojedźcie tam, wracajcie tymi czołgami tu.
Nie, Turys pojechał, kurwa.
Ten Rerolls zaraz może tu dojechać, nie? No właśnie.
Bo zaraz nam będą puszować ten, bazę. Weźcie wracajcie tu.
Majczelo, musisz grać na chyba.
To Chiefa możemy wyjąć stąd, Sandriu.
Nie wiem,
Tego Rerolsa.
Tę trójkę.
nie wiem, czy powinienem grać.
Nie.
Nie wiem, jedziemy?
Nie, teraz nie, ja się nie ruszę, Faker, bo ja się ruszę i tam ci
Okej.
Jedziemy tutaj?
Damy radę, ile macie HP? Dwa fulle? To powinniście to wygrać.
Tak, tak, dwa fulle mamy.
Jedźcie. To jedźcie i tymi od dołu też wiedźcie w to.
Dawajcie, chodź, chodź.
Ale za dużo czołgów mamy dalej tam.
Oj, wampir się rozlał.
Grajmy sobie.
Chodź, Andrew.
Czemu my to atakujemy? Przecież oni mogą głupie błędy nasze wykorzystywać.
Chodź, chodź, cofamy stąd.
On nie KD, Andrew, on nie KD.
Dobra, zabijecie tego gościa, czy nie? Jak tak,
Zabijcie go i schowajcie się.
Pewne pestki.
Musisz pestki dawać. Pewno. Musisz Fury sam go skończyć, żeby Andrew już nie
Ta, Andrew nie pikuj, no.
Co on kurwa chce tu zrobić, jak on ma
No strzelił, strzelił.
Zabijesz go? Nice.
No już wystarczy tyle.
No i dalej nie puszujmy, dalej nie puszujmy.
Za idiot.
Ustawmy się bardziej pod obronę bazy, ten jeden chieftain jest useless, cofnijcie się pod bazę.
Nie, nie, stójmy, stójmy, stójmy. Tak, stójmy po prostu i na crossy gramy.
Tu pod torami mogą ci dawać.
Wyjebane.
Andrew niech się cofnie stąd, niech tutaj Fury zostanie z HP.
Ten nam da na przestrzał.
Oni ich to rozbijają.
No, już nic zrobić nie mogą.
A wy stąd nie jesteście w stanie czegokolwiek tam robić, tam dostał? No, czy nie?
On pion strzelił, Andrew, uciekaj, uciekaj, jedź prawo.
No, spierdalacie stąd.
Jak ktoś patrzy, ten przy... A on jest na spocie.
Kurwa, akurat się nie patrzyłem.
Kurwa.
Ty tego VZ porobisz, nie ma, jesteś tam nie do wyjęcia, nie? Dla niego.
Ja? Tak.
No on go trzyma dobrze.
Ja już dałem mu dwie pizdy, on jest jakiś idiotą.
No mówiłem, że tam Ebola jest nie do wyjęcia.
On, tym bardziej, że nie ma penetracji.
No tak, on musi chłop ci od pleców wjechać, żeby cię zabić.
Jak mi będzie dobrze latało, to te chiefy będę kontrolował.
Ja to trójkę mogę zabijać, nie? Tylko że to jest pixel.
Ktoś mógłby też chyba wjechać w ten peron tutaj i próbować jakoś między wagonami strzelać to WZ.
Aha. Ten chief piknął, dobra, nice. On jest jakiś
Ej, Benzo, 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 patrzcie, co zrobił.
Ej, VZ, Ej, rozlało chłopa.
No i puszyło coś.
KDS, KDS. Obydwa strzelił.
Ej, możemy go wypikować chyba, czy
Nie możemy, tutaj jest chieftain.
Nie, nie.
To nie możemy tego chiefa właśnie w środku piknąć teraz? Jak ten VZ?
No to królik
Uważaj, Gaspanczo, bo ten chłop pikuje zaraz.
A tam a trójka patrzy.
Ale razem, razem, razem.
Ta trójka jest na innym peronie.
No właśnie, mówię o tym.
Trójka na mnie patrzy.
Czekaj, teraz żeby nie da pod torami. Pod torami nie można dać?
GTA mamy 8000
Na to
Gaspanczo, Gaspanczo,
tutaj.
Kurwa, co wy robicie z tym VZ-em? Czemu nie możecie go wyjebać?
Ja mu dam.
Dacie mu dwie?
Nie, to już jest porażka, zobacz.
Nie przebito pancerz.
Tu jest Chieftain z tej strony.
Porażka?
Dobra. Ja pierdolę, ale go się rozdał.
Teraz dwa Chieftainy, królik i kapa możecie piknąć.
Ta,
Na traku ten alfa jest.
Ten reroll na mnie, jak coś.
No właśnie wiem, że tak.
Dobra, tutaj stormowa taktyka została zapodana i chłopy w szoku.
Trójka gada.
Chodźcie, jedziemy potem. Jedziemy troszkę.
Ciekawe, jak nam teraz pójdzie z rozbijaniem.
No ja
Ej, szczerze?
Macielu, przyjmiesz Macielu?
To nie będzie.
Wyjść.
Ej, Manio, może zaryzykujemy i pojedziemy 15 chieftainów po prostu zadówkę na nich, bo oni pewnie będą tak grać jakoś.
No, jak pierdolą zerówki się miną stronami, to jak to ugryziesz?
No właśnie, ale jak też będzie ciężko.
Pierdolę, siedzą do końca, kurwa,
No widzisz, jak ta taktyka działa, no chłopy się tu zatrzymały, zabiły tego chłopa i nic nie mogą robić dalej. Oni wjechali tu, zabili tego
Dobra, ja muszę
Rozjebcie jeszcze.
i tego już nie mogli zabić nawet, bo ja tu E4 stałem i cały czas waliłem ich, jak pikowali.
No to możemy jechać na 15 shift, no jak chcesz.
Ja bym zaryzykował, najwyżej będzie na mnie.
Powodzenia waszych, ja muszę Raczej już nie wrócę.
Bo z nimi trzeba zaryzykować na ataku. Albo możemy zrobić to, co ty dałeś, czyli wziąć dzika, wziąć to i tylko wziąć same chieftainy, dzika i jakąś ebolę na przykład, jedną. I jak zobaczymy, że mają dużo etyjek, to nie będziemy grać zielonego, a jak nie będą mieć w ogóle.
No, Z lepszej strony wariacie, jak mają dużo, to właśnie, no, że no, dużo chiefów, to ja bym to grał. Tylko jak będą mieli dużo tedeków, to można się zastanowić. Bo
No właśnie mówię, że jak będą mieć dużo etyjek, to nie będziemy grać tego, bo nie puszniemy ich.
No.
Więc
Gdzie jest Big Lufa w ogóle?
kto wyszedł?
Ej, co
No ja muszę zadwoić, no.
Jola powiedział.
Jeden, reszta wpierdalacie się w miasto.
Ja do okna pojadę.
Gaspar, jedziesz do okienka, nie? Tam po lewej.
Faker i Andrew na zerówkę, ja Mida, jeden chief tu, jeden chief tu, reszta w miasto.
Ja B1 zagram, no ja zagram.
Ten Chieftain, który dojeżdża tutaj, niech rozpierdoli ten od razu ten.
Jak do okienka na lewo.
Jak jesteś jajko, to tłumacz, jak
Tu, Gaspar.
Czemu tu?
No bo tam musisz jechać.
Musimy uważać, bo oni będą najprawdopodobniej grać od razu petony.
tutaj Ten,
I ten płotek rozpierdol, no Gaspar to wie.
No to luźno, ogarnie, no.
O,
Wpierdalamy się w nich, tak? W mieście.
Zadymka.
Tak.
O, oni są tutaj.
Zabijmy ich, oni mają cztery tanki.
Ej, mają czeki oddzielone.
Dawaj,
wpierdalamy.
On uciekać będzie, on będzie uciekać.
Ale to wszyscy, wszyscy, wszyscy.
Co, rura?
Łapać go, łapać go.
Tak, napierdalacie.
Są na trapie, są na trapie.
Dobra, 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 weźcie się.
Kurwa.
Nie, żebyśmy nie wjechali w Ktosa, bo to bez sensu.
No,
Cofaj,
Mają coś
Dawaj.
Te czołgi mają poza bitwą imo.
Chyba nie zginę.
Dawaj na na staję.
Ej, chief z lewej, chief z lewej was krosuje, chief z lewej jest na open was
Nie.
Ej, patrzcie na lewo.
krosuje.
Ej, dogrywajmy sobie zielone, dogrywajmy zielone!
Ej, odjedźmy na lewej.
Ej, czujcie City, dogrywajmy zielone!
A no, możecie, wszyscy
Dogrywajmy zielone, przecież nic nie mają.
To musicie z tej uliczki albo sobie
Chillujcie.
Zabijcie tego,
Czemu tak, bo-
Ej, Pedro możemy zajmować zaraz.
zabijcie tego, bo nie ucieknie.
Tak, mogliście spróbować.
On już ucieka.
Albo sobie wrak tam zróbcie, albo się jakoś próbujcie go ogarnąć.
Nie, po co? Przecież te chiefy zaraz dojadą, te trójki nie mogą tu grać. Dawać, chillujcie City, chillujcie City.
To po prostu patrzę tam typa, żeby nie pikała i tyle.
Weźcie sobie lepsze pozycje, to nie są dobre pozycje, cofnijcie sobie na lepsze pozycje.
Borys, nawet nie musisz próbować
Ej, oni jadą, oni jadą.
Ja będę puszować.
Oni was jadą, oni was jadą.
Wieź, musisz dzikiem jechać.
I lepsze krosy.
Czemu tutaj nie mamy też nikogo?
Ja pierdolę. Rozlało mnie.
Zajebiście, dostaję. Przyklejamy się wszyscy do jednego budynku, kurwa.
Tym chiefem wyjedź.
No szkoda.
Gaspar, musimy coś zacząć grać.
Dobra,
Musimy dogrywać drugą stronę fast. Musimy to szybko domykać.
Zajebiście dostaję.
Dupcie to, dupcie tych, dupcie ich w plecy. Wiedźcie tu nawet na kapa, dupcie w plecy, dojedź Gaspar, tu możemy,
Ej, wampir, ja ci zrobię brak, wampir, daj, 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 daj.
Kurwa, to mogę
Grajcie sobie tu kapa, żeby te nie mieli.
Jedzie.
Wjeżdżają, wjeżdżają, wjeżdżają.
Traka ma. A, minus zestaw.
Ja w tego Budiego dam jedną.
Ja trójka
Skończy ktoś?
Kurwa.
4 sekundy.
Dobiję ci Chiefa.
Czemu tutaj nikt nie ma nikogo tutaj i tego nie pracuje?
Dobijasz trójkę?
Dobra, wjechali w ktoś.
Ej, E4 na plecach, E4 już na plecach.
Dojeżdżajcie tymi, dojeżdżajcie tymi.
Tym dzikiem napierdalaj.
No dopuszujcie, no dopuszujcie ich.
No a co ja robię?
E4, fokus. Zasłoń, zasłoń.
Bijcie.
Zabijcie.
Czekaj, królik, ja z tobą podjadę.
Gościa macie zabić na
Królik, ja z tobą, czekaj.
Tak, ja na side,
800.
800.
ja na side'a pikuję na razie, chill, na razie nic mi nie robią.
Ej, musicie to wyjechać, bo giniemy.
Ja pierdolę.
Ej, wyjedźmy w to, to jest za free, to jest za free.
Ej, wiecie, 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 wiecie,
Wy tego nie robicie?
Truje możemy dać, truje możemy dać.
Oni kapa nas ich zabijają.
Królik z Furiusem, wiedźcie w to.
Szybko, szybko. To wyczyśćcie to.
Nie zdążyłem szczelić.
Czyście to
Jedźcie, jedźcie.
To jest spoko.
Ale rozciągnijcie, rozciągnijcie w dół.
Trójkę macie na dwa strzały.
Ktoś.
Ej, zrób tam E3.
Zabijajcie ich sobie.
Trakujcie, trakujcie.
Cicho, wypchnij go.
Co możecie. Bo pieprzują nam chciałem.
Blokuj go,
Ej, puść go, puść go, puść go najwyżej.
Dasz mu, dasz mu?
Dobra, nice.
Dobijecie?
Też możecie
Nie, nie
Ej, zabijcie tego 8.
Dole.
Kończę 3.
3 godziny to robi.
Jedźcie po tego 800.
Królik musi dobić.
To trzeba i tak dalej, to w dusicie, nie?
Jedź.
Nie, już tam już nie ma. Mają trójki, czwórki, musimy
Przestrzeli chłop jeden.
Ej,
wychillować teraz.
Kurwa, ale mi zajebał.
Dostałem to na side, oni się zamknąłem trochę.
Zamknęliście się teraz.
Nie wiem, stanęliście w pięć za tym murkiem.
Weź królik, patrz.
No ja
Dalej, oni tu stali, tu stali.
Może jakoś tego Banziego walnąć?
No i dobrze,
Ja muszę przejechać po prostu tam, bo się zamknąłem.
No, tylko że jak oni wyjechali, to...
No właśnie, wyjechali i zabili ktetów, to tu stali w trzech za jednym budynkiem.
No ale
No
Czterech.
dlaczego reszta nie ingerowała i tego nie zapuszczała od razu?
Chłopy jadą tu, a ja muszę od was się drzeć, żebyście w to wjechali.
Czemu wy kurwa stoicie tutaj i nie coverujecie kolegów?
Nie wiem, chłopy są już tu, a wy dalej tu stoicie, to jest...
No.
Kurwa
Oni tutaj nie wiem, czy coś mieli, czy tu coś dali. Mogliście grać tu.
Nie, nie, dlatego mówiłem, tu nie ma czołgu.
Mogliście grać od tej strony i Ktosa. Tu byłem czwórką. Tą stronę wygrywaliśmy, to była wygrana bitwa jak dla mnie.
Ale czwórką powinieneś grać ze mną tory, a nie wpierdalać.
Faktycznie. No, bo zagrałem tu, bo chciałem dojechać, a dałem w to i to...
No to powinieneś do mnie i z torów byśmy upali No.
No, tam po prostu cię rozjebali.
No i lipa.
Jakbyś był ze mną nawet na plecach, to byśmy mogli ten peron wygrać cały czas.
Bo ja podjechałem, tu i dałem ci w tego zaś, co miał
ale ja nie rozumiem tego. No dobra, ale dlaczego sam tego nie robisz? Jak wy ustawiacie się tutaj i oni was wjeżdżają, a wy kurwa nie reagujecie, wam gości zapierdalają, wy zamiast hapkami wyjechać i to po prostu zabić, przecież możecie wjechać się pozasłaniać.
No tak.
Mhm, no. Spanko było.
No było.
Szkoda, to akurat.
No, ja przyjąłem wszystko, czemu nie pojechałeś na prawo?
Wjechaliśmy na dupę, zabiliśmy im tory, oni wjechali na nas
Nie wiem, dobili co chcieli, pojechali sobie tam, gdzie chcieli i tyle.
To bitwa była wygrana, nie? Gdyby się...
Kurwa, początek był zajebisty, ale no nie wiem, za dużo czołgów tam wjechało.
No szkoda właśnie, że to pod tę ścianę wjechaliście.
No nie
Trzy czołgi od nas zginęły, widziałem gdzie, zginęły za tym jednym budynkiem środkowym.
Tak, szkoda, że właśnie wszyscy w jedną ścianę wjechaliście.
No tak, no bo tam nie było-
No właśnie, o co chodzi? Czemu podjechaliście we trzech w jedną ścianę? Bo nie rozumiem tego.
No zapytaj się chłopaków, którzy dojechali do mnie, skoro ja zebrałem pierwszy. Kto tam dojechał? Wampir i ktoś jeszcze?
No ja jeszcze dojechałem, no bo mieliśmy wyjechać i już.
No to pytanie po co? Dlaczego nie pojechaliście na prawo, skoro ja wszystko przy...